Cześć. A dzisiaj mam dla was taką konstrukcję. No, na pewno ciekawa, jeśli chodzi o tą no, grawerę. No, to nie grawera, w zasadzie to takie, taka płaskorzeźba bardziej na tej aluminiowej obudowie kłódki, którą zanabyłem jakiś czas temu gdzieś na aukcji. Bez klucza, niestety, niestety bez, bez kluczyka jest to, jest to konstrukcja, więc nie mogę jej nigdzie wykorzystać. No ale nie zamierzam też jej psuć, w sensie na atak siłowy nie liczcie, bo, bo szkoda mi po prostu. Takich kłódek wiele nie mam, w zasadzie mam tylko tą jedną. Dobra, tak to wygląda. Hmm. Bez klucza, jak mówiłem. Kłódka, wydaje się, że rygiel trzyma z tej strony. Nie wiem, czy były z dwóch stron rygle, czy są, czy, czy w ogóle były, ale ewidentnie ten pałąk jest lekko taki, no, jakby tu bardziej trzymany, a tutaj chciałby się, <laughs> chciałby uciec. Przynajmniej takie mam wrażenie po, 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 po tych kątach, które tutaj możemy zaobserwować w sposobie pracy tego pałąka. No dobra, ale to tyle z takich, z takich drobiazgów. A jeszcze tu chyba było jakieś szlifowanie albo polerowanie ostre i ktoś się dogrzebał już do tych zaślepek na komory pinów, więc możemy się dowiedzieć, że klucz jest czteropinowy. Niezbyt specjalnie, tak, dużo tych pinów, raczej mało. Yy, Tutaj raczej są zaślepki, które gdzieś trzymają zamek, być może, a tutaj być może pałąk, chociaż nie, tutaj, no, chociaż może tak być, bo tu może być rygiel, a tu może być zaślepka, która powoduje, że on dopiero po wyjściu jest przytrzymywany. Dobra, przytrzymywany, dobra, nie paplam więcej. Spróbujmy sobie to otworzyć. Ja już patrzyłem, że piny stoją, więc dzisiaj <laughs> będzie być może film drogi. Piny są... Oho, nie wiem, coś będzie widać. Piny są, są widoczne, ale z kurzu, pyłu i wszystkiego, co tam, co tam, co tam sobie niosły te lata funkcjonowania tej kłódki albo, albo leżenia gdzieś w garażu, one po prostu padły. Bo ofiarą kurzu, pyłu i być może kiepskich sprężynek, ale w tym momencie chyba żaden pin nie chce mi ruszyć. <clears throat> Jeszcze chciałem wziąć mały śrubokręt, spróbować poruszyć zamkiem. No nie, nie da się tego zrobić. <clears throat> Zaraz spróbujemy popsikać jakimś W D czy innym smarowidłem takim doraźnym. Nie jest to dedykowane do zamków, no ale na potrzeby lockpickingu jak najbardziej. Tutaj jest szczelina, widać tą szczelinę i to też być może nie w tej chwili, ale to jest do potencjalnie możliwość ataku wciskania czegoś, choćby szczelinomierza i ustawienia pinów. Powinno to się udać, ale dobra, nie paplam o tych teoretycznych sprawach. Tu mam jakiś tam smar. A, stop! Połóżmy sobie dywan, co by nie ufajdać totalnie wszystkiego. Dobra. Mam nadzieję, że chociaż trochę to mi yy, spowoduje, że będę mógł pogadać z tymi pinami tak ad hoc. Mam nadzieję, że to się uda i nie będę musiał zostawiać tego na wiele, wiele tam godzin, bo wtedy film nagram pewnie kiedyś indziej. Dokończę go, ale na razie bądźmy dobrej myśli. Bardzo chciałbym kłódkę otworzyć, rzucić tam okiem na wszystko. O, końcówka już. Chyba wezmę W D czterdzieści zaraz, bo to jest, to jest, to jest, to jest jakiś smar hybrydowy. Ja wiem, że nie powinno się za bardzo do zamków tego stosować, ale, ale zwróćcie uwagę, doraźnie zaczęło mi tutaj coś pracować. W sensie, wiecie, no jak, jak zamek w ogóle nie działa, <laughs> nie mamy pomysłu, koncepcji, no to lepiej prostego smaru w sprayu użyć niż tam niczego. A minus jest taki, że gdzieś tam na... Yy, gdzieś tam, gdzieś tam, no, że gdzieś, gdzieś, gdzieś tam, że w terenie on, on może po prostu zbierać kurz, przyklejać na niego brud i tak dalej, on za chwilę straci swoje właściwości, ale jeżeli nastawimy się, to jakiś czas będziemy go czyścić. Poczekajcie, sięgam po W D czterdzieści. No. Sięgałbym, ale nie mam do niego... No nie wiesz, gdzieś coś mi tutaj wyparowało i nie mam tej słomki małej. Nie będę chyba tak psikał, no może raz psiknę. Dobra. Taki dzisiaj będzie materiał. W końcu. Piątek. I poruszajmy tymi pinami. Spróbujmy. Niewykluczone, że będę musiał je zostawić na dłużej, ale już mi się wydaje, że w sensie na dłużej na działanie tych smarów i, i, i czyścicieli.
Już mi się wydaje, że jest lepiej. No, zdecydowanie coś tutaj, nie wiem, czy one do końca wychodzą, no ale poruszają się. Aż muszę wziąć mniejszy wytrych, w sensie bardziej mniej wykrzywiony. Pierwszy pin się porusza. Drugi też. Pierwszy, drugi, trzeci. Czwartego też nie mogę namierzyć, ale może coś źle robię. Pierwszy, drugi, trzeci. Nie no, wszystkie chyba są. Pytanie, czy one są, wiecie, no, wyciśnięte zupełnie, no ale skoro sprężynki czuję, że lekko pracują, to jest szansa, że jak najbardziej są. Dobra, jeszcze odrobinę. I spróbujemy zrejkować konstrukcję. A być może też za chwilę otworzyć pin po pinie. Dobra. Ja tego jeszcze nie otwierałem, więc tutaj wszystko może się wydarzyć. Próbuję teraz, grzebię i dobieram yy, napinacz jakiś. To, żeby poruszyć tym bębenkiem. Zresztą tym mogę na razie próbować. No, on w ogóle bardzo sztywno siedzi. Tu nie ma, nie, w sensie nie, nie ma luzu. To mnie to odrobinę niepokoi, ale no ale dajmy szansę. Dobra, zobaczmy, czy coś będzie się w ogóle ustawiać. W prawo yy, wstępnie to próbuję napinać i wezmę sobie City Rake'a. City Rake'a, nie wiem, czy to gdzieś się spotkałem z taką nazwą tego typu pinów jako City Rake, Mountain też jeszcze do góry. <clears throat> Ale chyba to wszystko jest za wcześnie. <laughs> To nie chcę kompletnie gadać, więc chyba będę musiał zostawić to namoczone tymi smarami na troszkę dłużej, żeby one sobie popracowały I jak to zrobią, to wtedy wrócimy do tematu próby pikowania. Jeszcze chwil parę tu popróbujemy, ale, ale to z bębenek nie chce się kompletnie y, obrócić w jedną stronę. Piny zaczęły gadać, więc nie jest źle. Teraz wam pokażę. Więc zrobimy pewnie z tego sobie, o ten pin na przykład on w ogóle stał, tak? A, a teraz już spróbuję tu, o, zrobić zoom, będzie widać będzie. Ten pin stał, a teraz daje się wcisnąć i sprężyna działa. Tu chyba widać drugi i też jest z nim no, optymistycznie. Niestety bębenek nie chce się obrócić. W, w, no, oczywiście w, w jakiejś tam rozsądnej sile, tak? Ja tu nie zamierzam ani go niszczyć, ani, ani gdzieś go na siłę przekręcać, bo się boję, że uległby uszkodzeniu. A kto wie, no. Co tu ja tak wysoko trzymam to wszystko. Może tą kłódkę uda się jeszcze zreanimować. <laughs> Nie wiem, jak to będzie z dobieniem klucza próbą, ale no wytrychem też można wiele zdziałać, <laughs> trzymając coś tam zamkniętego. Bez klucza nawet, tak. Ale dobra, to taka dygresja. Spróbujmy jeszcze raz. No to nie ma sensu. Dobra. Już trochę tego towaru wcisnęliśmy w tą kłódkę. Wycieram, żeby nie uświnić tutaj wszystkiego totalnie, ale trochę na pewno uświnię. Co tutaj możemy zrobić jeszcze? Najgorsze będzie, jak to się okaże, że ta kłódka ma inne uszkodzenie. Jakieś, to nie chodzi o, o, o brak nasmarowania, bo to mi się wydaje podejrzane, że on nie chce, tak powiem, ruszyć w żadną stronę, ale jakieś yy, mechaniczne, choć nie widzę. No. Dobra, spróbujmy coś tutaj podziałać jeszcze raz. Może wytrychem i napinaczem.
Jakby ten bębenek się leciutko ruszał, więc jakaś, jakiś potencjalnie jakaś szansa jest, aczkolwiek nie wiem, czy jeszcze nie potrzebuję czasu. Bo na razie mam wrażenie, że to jest taki opór, że ja tu wytrych gotów jestem złamać, a postępu nie będzie. W sensie sukcesu. No ale jest, o, jest, jest, jest nieźle. <laughs> Więc chwilę jeszcze powalczymy, zwróćcie uwagę, zaczęło się to ruszać. Dobra, więc bębenek zaczął się poruszać, więc odrestaurowanie starej kłódki idzie w dobrym kierunku. Końcówka tego jeszcze jest, ale no. Teraz tylko kolejne pytanie, w którą stronę ona się otwierała? No ale zakładam, że, że w prawusa. Jak większość kłódek. No i to oczywiście niekoniecznie musi być proste. Nie wiem, poza tym, że jest teoretycznie, są, no, no praktycznie też cztery piny, to jednak nie wiem, czy wszystkie już chcą gadać, ale i tutaj mi się, dobra, ładnie wytrych, no, napinacz zmieścił. Gdzie jest ten mój rejk na razie? O, przepraszam was. Czy kłódka z lwem już jest na nią szansa? <laughs> Tak! Tada! Mamy kłódkę z lwem otwartą. Możemy zobaczyć sobie, no to, <laughs> no wiem, taki materiał dziwny, nietypowy, ale żeśmy ją ruszyli. Stała totalnie. I piny, i bębenek. Udało się ją jakoś, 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 jak, jakimś cudem odzyskać. Tu jest ten pin, który trzyma yy, na pewno pin. Nie pin, tylko mm, Ten, no Boże, nit. <laughs> Nit, który trzyma to, ten pałąk, żeby on nie wypadł po otwarciu. Natomiast tutaj widzimy mechanizm, który jest całkiem fajnie pomysłowy. Trochę nim poruszam. Nie jest to zatrzask, tylko jest to obracane razem z zamkiem. Mimo że kłódka jest zatrzask, w sensie nie jest zatrzaskowa, ale odskakuje, tak, bo jest sprężyna tutaj zamontowana, to nie jest to zatrzaskowa konstrukcja. Nie zamkniemy jej teraz. Musimy wcisnąć, zamknąć i dopiero praktycznie jak zamkniemy, znaczy, no tak, jak zamkniemy, jeżeli miałbym klucz do tej konstrukcji, to możemy dopiero klucz wyjąć, więc, więc spoko, no. Konstrukcja otworzona. Konstrukcja też dobrze <laughs> przewidziałem trochę, że tutaj jest trzymana, bo, bo kształt tego, no widać, że tutaj jest trzymane to przez trochę bardziej, no, restrykcyjnie można powiedzieć. O, ty, jeszcze mi tu olej wychodzi. Tudzież, no, przez jakiś yy, pałąk związany z, z zamkiem. No bo jest trzymany niżej trochę. Nie ma możliwości, żeby... A tutaj jest luz, tak? No musi być luz, bo jakby tu byłoby na sztywno, no to co z tego, żebym tu otworzył, tu bym, tu bym, tu bym tego nie podniósł, bo jest trzymane, więc, więc tutaj mamy luźniej trochę, bo ta blokada jest gdzieś tutaj, się zatrzymuje na tym, na tym pałąku, na tym nicie. Natomiast tutaj mamy to otworzone. W sensie otworzone, zamknięte, ale... <laughs> Sorry, trochę tak paplam, ale yy, trochę mi się... Trochę się cieszę, że udało mi się tą kłódkę odnowić. I cóż, no. Gdzie, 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 gdzie? Nie, nie dzięki. Chciałem jeszcze, chciałem dzięki, ale, ale przecież ja dopiero co zrejkowałem tą kłódkę, a jeszcze nie próbowałem jej pin po pinie otworzyć, więc, więc to będzie już na koniec taki smaczek dla koneserów. Dobra. No. Tyle. Wszystko uświnione. Trochę tym smarem, ale to zaraz, zaraz się umyjemy. Pierwszy pin zagadał, drugi zagadał, trzeci nie chce gadać, czwarty zagadał. Hmm.
O, drugi jeszcze chciał być poprawiony. No dobra. <laughs> Konstrukcję mamy rozbrojoną. Bardzo fajna, bardzo fajny kształt. Bez klucza, niestety sfatygowana trochę przez los, ale zreanimowana. Ja wiem, że W D czterdzieści smar tam uniwersalny, czy też silikonowy, on chyba hybrydowy tu się nazywa, <clears throat> w sprayu to nie jest coś, co zamki totalnie lubią, no ale w tym przypadku na jakiś startowy rozruch to, to byłoby ciężko bez tego. I tyle, dzięki. Słuchajcie, zamykam. Jeszcze raz pokazuję, tutaj nie ma, nie ma, to jest fajne, że nie ma tutaj konstrukcji zatrzaskowej, tylko jest razem z zamkiem obracana, nie da się wsadzić czegoś cienkiego <clears throat> i poruszyć samym tam, sa, samym, samą konstrukcją mechanizmu zamykającego, bo on jest zintegrowany z, z, no, z zamkiem, tak, z bębenkiem. A do tego tematu precyzji to wrócimy jeszcze, ale to muszę oczyścić bardziej tą tutaj tę przestrzeń wokół bębenka i spróbujemy jeszcze inaczej atakować. Dobra, dzięki, nie przedłużam, trzymajcie się. No, takiego chyba się nikt nie spodziewał. Cześć!